Piosenka z lektorem w Radiu ZET. Czyta Stanisław Olejniczak. Alan Walker, The Spectre. Cześć, cześć. Czy mnie słyszysz, jak krzyczę twoje imię? Cześć, cześć. Potrzebujesz mnie, zanim zniknę? Czy to jest miejsce, które nazywam domem? Aby znaleźć to, kim się stałem, idź wzdłuż nieznanej ścieżki. Żyjemy, kochamy, kłamiemy. Głęboko w ciemności nie potrzebuję światła. We mnie jest duch. To wszystko należy do drugiej strony. Żyjemy, kochamy, kłamiemy.